Ej, tobie też w pierwszym wyszły pierwiastki? Mi wyszło pan Tadeusz. Co? Malina ma minus trzysta centymetrów. Czekaj, o co chodziło w tym poleceniu? Nie no, chyba dobrze. Ej, bo mi wyszło, że bilety do kina są po dwieście złotych, a tobie? Mi wyszło, że są za darmo. Ela zjadła sinus kwadrat masy słońca. Jak się używało kalkulatora? Kiedy poprawa? Ile ci wyszło? Mi sześć. Mi minus sześć. Sprawdź w odpowiedziach. Siedemset? Ja byłem bliżej. Zrobiłaś prezentację? Tak, na luzie. Dzięki, kupię ci maka za to. My mamy prezentację o Ludwiku szesnastym. Co? Szesnasty. Ludwik szesnasty. O tym mieliśmy prezentację zrobić. Prezentacja o Ludwiku. Co to za szkoła jest? Kto normalny robi prezentację o płynie do naczyń? Nawet nie żartuj. N- Nie no, może nam zaliczy. Kończę tą znajomość. A, a, a co z makiem? Ludwika se zjedz. Najlepiej całego. Masz te ściągi? Tak, już ci daję. No większych się nie dało. No właśnie nie. I jak ty zamierzasz z tego ściągać? Właśnie nie wiem. Włożę do piórnika może? Przecież ty nawet piórnika nie masz. A no w sumie tak. No to nie wiem, do rękawa może? Mhm. I jak ci się to zmieści? Widać? Widać? Nie w ogóle. A ty na pewno nie chcesz, bo mam trochę więcej. Co ty cały podręcznik skserowałaś? Nie no, nie. Bez spisu treści. Chociaż nad tym też się zastanawiałem. Dobra, daj jakieś. Ej, a czemu to jest napisane dział trzeci, klasa druga? <gasps> Nie tą książkę skserowałam.
Uwaga, leci! Ała! Ała! Ale dostała. Ona w ogóle oddycha? Może zadzwońcie po karetkę. Gratuluję, uśmierciłeś ją. O, jednak żyje. Aj, szkoda. Ona płacze czy się śmieje? Właśnie nie wiem. Domyślcie się, debile! Jak już nas wyzywa, to chyba wszystko z nią okej. Boli? Nie, łaskocze! O, to chyba dobrze. Może mi ktoś pomoże! Idź jej pomóż. Sam se idź. Ja to umieram! Przecież dostałaś lekko. Stawiam dychę, że będzie go gonić. Wchodzę w to. Ja ci dam lekko, chodź tu! Pomocy! Widzisz, mówiłem. Ja jak coś idę spać. Dobra, to dobranoc. Dobranoc. No chyba jaja. Skończyłaś już?
Ta kaczuszka skrzydła ma.
Zaraz ci strzelę.
I ogonek też ma.
Debilko, chodź tu!